Myślę, że Akaj okay, tęskni. Bardzo mnie kocha. Dorosła misja. Są same, muszą poradzić sobie bez nas. To będzie trudny dzień. Jest gorąco. To chyba najgorętszy dzień tutaj. Nawet siedząc się pocimy. Uważajcie na plecaki. To zadanie dla dzieci, ale po części też dla ojców. Muszą odpuścić. Jeśli dadzą dzieciom popełniać ich własne błędy, korzyści mogą być ogromne. Wejdę tam. Muszą być odpowiedzialni. Tak, tam wszystko jest możliwe. Uważajcie na kamienie. Nikt nie słucha. Musicie słuchać. Liczę, że Roka stanie na czele. Rozpaczliwie chcę pokazać ojcu, że nie jest już dzieckiem i dorósł, kiedy ojca przy nim nie było. Ej, to poważna sprawa. Odpowiadam za nich. Mam kompas. Prowadzę ich do celu. Bez taty jest w porządku. Bez nadzoru zawsze jest miło. Poważnie uważajcie na kamienie. Powinien mi ufać. Potrafię więcej niż myśli. Roka dzięki za ostrzeżenia. Nie ma sprawy. Roka to lider. Nie idzie za innymi, robi to co sam chce. Skupcie się, musimy uważać. Będzie naciskał i decydował. Powiem nawet, że cwaniakował. Boże, wytnijcie to, bo mnie zabije. Uwaga, tu jest ślisko. Łap! Chcę, żeby tata we mnie uwierzył. Przez ten cały czas po wypadku myśli, że wciąż mam 12 lat. Lat. Dwa lata temu brat Rocky, Noah, miał wypadek na motocyklu. Jest sparaliżowany od piersi w dół. Kiedy brat był w szpitalu, było dziwnie, jakby nierealnie. Spędziłem w szpitalu 22 tygodnie. Rokę widziałem, nie wiem, może trzy razy? Pewnie tak. To było straszne. W zasadzie się nie widywaliśmy. Kiedy dzieci są poza bazą, Ed może porozmawiać z Benem w cztery oczy. Musiałeś zajmować się Noą. Roka zszedł na dalszy plan. Musisz to naprawić. Masz jakiś plan? Um, Zwłaszcza po pobycie tutaj. Mam w sobie wielkie poczucie winy. Czemu? Bo to mnie zawsze kręciły motocykle i sporty ekstremalne. Noah miał 4 lata, kiedy dostał ode mnie pierwszy motocykl. To ja go w to wciągnąłem. A potem niemal zapomniałem o roce. Czuję się winny. Yeah. Przez lęk przed powtórką nie jesteśmy już tak bez troscy. Roka nigdy nie płacze. Chyba myśli, że musi być twardy dla mnie, bo widzi, w jakiej jestem rozsypce. Nie jesteś w rozsypce. Straciłem ostatnie dwa lata, a on musiał szybko dorosnąć. Dla mnie wciąż ma 12 lat. Ale nie jest twardy, prawda? Nie, wcale. Musisz spędzać z nim więcej czasu, dostrzec w nim młodego mężczyznę. On chce być z Tobą blisko, ale nie jako dziecko, lecz jako mężczyzna. Wiem, tutaj to zrozumiałem. Potrzebuję uzdrowienia. Ta wyprawa to dobry początek. Od dwóch lat nie byłem taki spokojny. Ben i jego rodzina wiele przeszli. Ale to już przeszłość. Pora, żeby spojrzeli przed siebie, pozwolili sobie na radość. Wyprawa chyba robi swoje.